Pa, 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 pa. Cześć. Ja tak, chciałem odtworzyć bardzo stare przywitanie, ale stwierdziłem, że jednak to jest głupie. I jakoś generalnie, jakoś tak nie wiem, 2 filmy z SCP pod rząd, to stwierdziłem, że ej, mogę fajnie to zamknąć powiedzmy jeszcze z sąsiadami. Bo pierwszy materiał dosyć ciekawie się fajnie przyjął, no to tak, zakopmy dalej mój kanał. Więc mamy tutaj, słuchajcie, kolejne 3 poziomy, gdzie Bogdana będziemy irytować i prankować, więc mamy czas na kąpiel, szaw okienko i szarlotka. Czas na kąpiel, czystość to jedna z największych cnót. Stary śmierdziel Bogdan z mieszkania obok nie może się doczekać relaksującej kąpieli. Woda się grzeje, a tymczasem Bogdan przegląda sobie stary album pełen zdjęć ukochanej mamusi, napycha się słodyczami, przygotowuje deser. Woody ma jednak w zanadrzu parę sztuczek, dokładnie dzisiaj będziemy po raz kolejny, słuchajcie, prześladować tego biednego Bogdana, który generalnie naszego Woody'ego trochę poddenerwował. Ja oczywiście, słuchajcie, nie pamiętam za bardzo tych poziomów, więc mogę strasznie lamić. Plus jeszcze, że jest gra w 60 FPS-ach. Tak ta kamera łazi dosłownie za szybko. Jezu, jeszcze ta minigierka irytująca, nienawidziłem jej nigdy. Zawsze chyba się na nią denerwowałem dosyć mocno. Dobra, ja nie wiem, czy się wyrobię tak szczerze, więc chyba zrobimy sobie kółko z sąsiadem. Ja nie wyrobię się jak nie wiem co. Więc Bogdan, ruszaj na dół. Dobra, pierwszy żart przygotowany. Dobra, to my chyba sobie pobiegniemy tutaj, zamalujemy sobie obraz, bo trochę nie ma znaczenia, czy zdobędziemy perfekt, czy nie. O kurde, szybki jesteś, Bogdan, dobra, to my się schowamy do szafy. Ale ogólnie tak, jakby ktoś pytał, czy ja narzekam, że nagrałem te odcinki sąsiadów, to nie, jakby... Ja sobie tylko żartuję trochę, że o nie, to sąsiedzi z piekła rodem już po moim kanale i tak dalej. To była fajna seria na moim kanale, ja się nie byłem nie bardzo jestem zadowolony do dzisiaj. Pytanie, czy on pójdzie kąpać, czy... Nie, na szczęście nie poszedł się kąpać. A nie, ogólnie jestem zadowolony szczerze z tej serii. O nie, jajko! Tylko z tymi sąsiadami było wcześniej, słuchajcie, tak, że tak trochę mi kanał jakby katrupiły, powiedzmy, że wiecie, były na tyle popularne, że tak właściwie po co coś innego. I chyba mnie Bogdan O nie! Będzie mieli wielkie spotkanie z Bogdanem, bo nie, zapomniałem. Bogdan nie! Bogdan nie, przepraszam, nie, nie, Bogdan. Oj, teraz to już na pewno mi nie wybaczy, jak zobaczy tego Woody'ego.
Już idzie po mnie Bogdan. Barykadujemy się! Nie, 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 Bogdan! No i mnie pobił. Bogdan, przepraszam! Tak, przenieśli mechanikę z dwójki do jedynki. To był kiepski zabieg. To nie zmienia faktu, że Bogdan się wreszcie odegra na Woodym. Ja nic nie mogę zrobić. Nie. Znaczy ja mogę wykonać jakiś żart. Proszę. Proszę. Nie. No i tak zmarnowałem czas. Dobra, chodź tu Bogdan na solo. Au, au. Ta... Nie idzie mi zbyt dobrze. I to mocno. Ta najgorsze, to chyba najgorsze utrudnienie właśnie to ta cała kamera, która obserwuje. Wiem, że chyba ją mogę wyłączyć, ale... Muszą być miniaturki dla Bogdana. I teraz będziemy 5 godzin czekali, aż sobie książkę rozwali. Jezu, w ogóle Woody taki zmasakrowany. <laughs> O nie, jak to wygląda w ogóle. O nie! Chyba największe zaleta tych sąsiadów jest to, że mogę tak na maksa włączyć, ale wiem, że z bliska jest ładniej. O nie! <laughs> A, ja tak się mogę uwolnić! O kurde! Czyli Woody dostał na darmo.
Dobra, to lecimy, słuchajcie, strzał okienko, chyba jeden z moich ulubionych poziomów. Strzał okienko. Bogdan jest zagorzałym fanem piłki nożnej. Nie znosi jedynie, gdy dzieci z podwórka trafiają piłką w jego kuchenne okno. A przecież dzień zapowiadał się tak pięknie. Bogdan siedział przy pianinie, od czasu do czasu rozkoszując się słodkim zapachem kwiatów. Ta sielanka trwałaby zapewne nadal, gdyby nie wszędobylski Woody. Dobra, ruszamy prankować tego wrednego sąsiada. Dobra, widzę, że Bogdan daje koncert. Dobra, z tego co pamiętam, to tutaj mamy tak trochę jedną szansę. Jak zwykle Bogdan nienawidzi i tak dalej. Dobra, to może to przygotujmy żart w sumie. Ta, nie możemy tutaj postawić pułapki, bo nie wypada. Tego monobryw Bogdana. A i wiecie, my musimy tutaj teraz do tego numeru podejść. Może trochę później? Nie! Dobra, pyk. Pyk. Tak, bo sąsiad wącha z tego kwiatki. Zaraz da koncert. Dyn, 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 dyn. <laughs> Dobra, zaraz zadzwonię pod ten numer. Pyk, pyk, pyk. Ej, Bogdan myśli, że ktoś do niego dzwoni, albo że coś wygra, to nie, niespodzianka. Pierdala, serio, no. To kurde, Bogdan nie denerwuje się w ten swój ulubiony sposób. Jezu, to wolna kamera. O.
No, Bogdan się denerwuje i dobrze mu tak. No, te dzieciaki to już na pewno nie będą kopać piłką. W ogóle kiedyś jak jeszcze pierwszy raz w ogóle grałem z sąsiadem, to myślałem, że kiedyś Bogdan... Sąsiad w Rottweiler, wiem. Mógł otwierać tą szafę. No i kibel do takiego klikania. No, ale Bogdan wszystko naprawi. I co, teraz smutna solowa na pianina? I Bogdan tak z przyzwyczajenia sprawdzi ten... A Bogdan zdziwiony. Tak, napraw to. I kończymy poziom. No i ostatni poziom, Szarlotka, jedziemy. Szarlotka, pycha szarlotka, myśli sobie Bogdan, wkładając kolejny kawałek do kuchenki, palce lizać. Nie wolno jednak zapominać o higienie. Od czasu do czasu trzeba się wybrać do łazienki, a Woody już czai się w kącie. To trochę niedobrze się czaisz, Woody, w kącie. Dobra, wracamy do prankowania, hehe. Mam nadzieję, że trochę ci zajmie ten... Tutaj raczej nie damy zarazem rady za pierwszym podejściem, więc musimy trochę pranków przygotować. Chociaż jakbym się postarał, to dał radę. Ale my pójdziemy od tej strony. No, Bogdan się najadł. To sam bym sobie zjadł taką szarlotkę. Woody, może podkradniemy jedną.
Oj, w sumie trochę się zgodzę, że te lakiery i tak dalej wyglądają trochę jak bita śmietana. To nie jest dobrze. Dobra, nie wiecie co, my przygotujemy rant tour pułapek i tak dalej. Roast pułapek, o tak. Idź Bogdan, idź, idź spokojnie. Nic ci się tam nie stanie mocnego. Nie, nie chciałem tego! No i Bogdan mnie pobije. A jeszcze dobije. Kurde, ale wielkie mydło. Dobra, będę musiał wyłączać te pranki, żeby zdążyć. O nie, Bogdan się wywalił. Dobra, teraz możemy podziwiać pranki. Tak, Bogdan należy się. W ogóle Lagunia, jak Laguna taki komentarz napisał, to generalnie tak trochę mu YouTube go zablokował. I tak jak to sam go przeczytam, to kurde, YouTube'owi się nie dziwię. Ja wiem, że Laguna nie zrobi tego specjalnie, tylko tak żartujemy między sobą, ale <laughs> jak on napisał o tym Bogdanie, to miałem takie, o kurde. Nie dziwię się YouTube'owi. Też przez to, że taki mam algorytm ustawiony. <laughs> Tak, bo jeszcze ci krzyż pójdzie, Bogdan. Kurde, ale mu oko podbił. Pę, pę, pę. O nie! W ogóle dziwię się, dlaczego autorom się nie chciało dać tutaj Bogdana z pierwszej części, by stała nie ten z wakacji. No Bogdan strasznie cię dzisiaj łupie. Tak, golo golu. Jo. Tak, i kończymy tak serial Sąsiad TV. Czy Bogdanowi się należało? Oczywiście, że tak. A my kończymy tak materiał. Czy będzie kolejny? Nie wiem.